Jak narysować kotka? Hej, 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 moi kochani, wierni, oddani, <laughs> doceniający mnie widzowie. Ukośnik wyczuj sarkazm kropka J P G ukośnik. Dzisiaj mam dla Was poradnik zainspirowany dziełami mojego pięcioletniego brata. Będę posługiwała się moimi autorskimi replikami jego pięknych dzieł przedstawiających kitki. Zatem jeden kropka. Weź kartkę i marker. Dwa kropka. Rysujemy małe kółeczko gdzieś w rogu kartki. To będzie głowa naszego przyjaciela. Trzy kropka. Teraz wielka kwadratowa elipsa na jakieś pozostałe osiemdziesiąt pięć procent kartki. To brzuszek. Nasz kitek lubi whiskasy. Cztery kropka. Teraz najważniejsze. Mimika twarzy. Mój brat posługuje się trzema prostymi ruchami markera. Nauczę ich was. Dwie kropeczki i kreseczka. Jedno oczko, drugie i buzia. Pięć kropka. Ale nie zapominajmy o uszach. Teraz, jeżeli uważaliście na matematyce, rysujemy dwa trójkąty ostrokątne równoramienne. I jedno, i drugie. Sześć kropka. Pamiętajmy o ogonku. Siedem kropka. I żeby nasz kitek mógł skutecznie od nas uciec, bo już za bardzo mu życie zniszczyliśmy. Nóżki. Osiem kropka. I wąsiki. Dziewięć kropka. Nie zapomnijmy kitka pokolorować. Gotowe! Kotek jak żywy!